Witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Będziemy wspólnie komentować mecz towarzyski. Cristiano Ronaldo. Blisko pole karne, może strzelać. Chiellini. Asamoah teraz. Vidal. Lichtsteiner. Ależ precyzja, kapitalnie to zrobił. A teraz przy piłce Cristiano Ronaldo. Będzie groźnie, on potrafi wykorzystywać. Czy to wykorzysta? Jest okazja! Ależ piękna bramka! W tej powtórce najlepiej widać, jaką niesamowitą techniką i przyspieszeniem dysponuje Cristiano Ronaldo. 9. minuta i jest pierwsza bramka. Wymanewrował obrońcę, będzie dobra sytuacja. Teraz Asamoah. Marchisio. Cieniem na najnowszej historii Juventusu kładzie się afera Calciopoli związana z przekupywaniem sędziów. W ramach kary w 2006 roku Juventus został relegowany do Serii B i rozpoczął tam kolejny sezon z ujemnym saldem punktowym.
Zabrano im dwa tytuły mistrzowskie z lat 2005-2006. Klub nie zgadza się do dziś z tym werdyktem i nosi trzy gwiazdki pokazujące zdobyte tytuły.
Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. Juventus teraz zdecydowanie zaatakował. Jest spalony, minimalny, dobrze wychwycili to sędziowie. Pepe. Luka Modric. Szkoda, ale spalony był. Asamoah teraz. Marchisio. Chiellini. Asamoah teraz.
Vidal. Di Maria. Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo jest znany z tego, że najbardziej interesuje go gra z przodu, jak najbliżej bramki przeciwnika.
Technika i zgranie to są atuty, którymi imponują. A teraz przy piłce Cristiano Ronaldo. Marcelo. Kapitalna wrzutka! Cristiano Ronaldo. Ależ wspaniała bramka! Świetnie, już drugi raz oszukał obronę w tym meczu.
Ależ urody było to wykończenie. Ogromna radość kibiców.
Pogba. No zobaczmy, czy sobie poradzi. Modric. No błąd, strata. Marchisio. Barzagli. Bonucci. Marchisio. Szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. Luka Modric. Kto jak kto, ale on jest prawdziwym konstruktorem tej drużyny. Chiellini. Asamoah. Przy piłce Tevez. Asamoah teraz. Udane przejęcie Realu Madryt. Khedira. Cała seria udanych podań. Cristiano Ronaldo. Pogba. Znakomicie odebrał piłkę na skrzydle. Cristiano Ronaldo. Sami Khedira. Ale znakomicie teraz uwolnił się spod opieki. Marcelo. Czy uderzenie w stronę bramki? Broni, to jeszcze nie koniec akcji.
Isco. Wysokie podanie skierowane do Cristiano Ronaldo. Lichtsteiner. Vidal. Gareth Bale. Wspaniała postawa, świetnie zażegnał niebezpieczeństwo, poradził sobie znakomicie, koledzy będą mu wdzięczni. Teraz Asamoah. Ależ popis umiejętności, bramkarz będzie mu wdzięczny. Luka Modric. Di Maria. Chyba powinien... Czy dobra okazja! Aj, centymetry od poprzeczki. Marchisio. Ładnie wymieniają podania. Vidal. Marchisio. Barzagli. Pogba. Nie dał się pokonać tym strzałem z dystansu.
Bardzo dobra interwencja bramkarza.
Sędzia kończy pierwszą połowę 2-0.
Se recuerda a todos los asistentes que durante el descanso del partido el bar del estadio va a permanecerá a su entera disposición.
Zaczynamy drugą połowę meczu. Zaczął Juventus. Przy piłce Tevez, Asamoah. Isco. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Marchisio. Zaryzykował Pepe wślizgiem. A teraz przy piłce Tevez. Asamoah. Czy to wykorzysta? Strzela! No nie, będzie gol! Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie!
Królewscy pokazali przeciwnikowi, co potrafią, strzelając bramkę.
Nie do końca udana interwencja. Obronił uderzenie, ale znakomicie ustawiony zawodnik rywala zdołał dopaść do piłki i posłać ją do siatki.
Te dwa zespoły dzieli przepaść, jeśli chodzi o poziom gry. Vidal podaje z powrotem. Gwizdek, rzut wolny. Pogba. Marchisio. Barzagli. Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Przy piłce Cristiano Ronaldo. Czy to wykorzysta? Uderzenie? Uderzył, ale prosto w rywala. Przy piłce Tevez. Przed nami statystyka dotycząca strzałów na bramkę. Źle zagrana piłka i jest out dla przeciwnika. Zaraz będzie zmiana. Barzagli. Chiellini. Efektowna obrona i to przy linii bocznej boiska. Gareth Bale jest przy piłce.
Świetnie dzisiaj gra.
Ładnie piętą dograł. Dostaje wsparcie. Isco. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. O, stracili na skrzydle, co teraz? Czy to wykorzysta? Szansa! Oglądaliśmy kolejną bramkę w ich wykonaniu, wysoko prowadzą. Galacticos Real, królewscy w uniesieniu.
Tak, to jest właściwie niezapomniany spektakl. Wysokie prowadzenie Realu. Piękny gol przed tym strzałem. Spojrzał tylko na moment, jak ustawiony jest bramkarz.
Marchisio. Odegrał ponownie piłkę. Pogba. Kolejny udany odbiór. No w tym rejonie boiska panuje niepodzielnie. No i Cristiano Ronaldo. No ten mecz to kolejne jego znakomite spotkanie.
Zdecydowanie piłkarz meczu. Fantastyczna gra.
Isco. Świetnie teraz szarżuje na bramkę, ale pytanie, czy dostanie piłkę?
No teraz mają szansę. Dobra okazja. O la la, jaka bramka! Zaskakująca decyzja trenera. Nieczęsto się to ogląda. Aż potrójna zmiana.
En el minuto 71,
No i Cristiano Ronaldo.
Carlos
S. Rodriguez. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Czy to wykorzysta? No strzela! Ach, zmarnował taką sytuację. Jest podłamany.
en el terreno de juego con el 9, Mirko Vucinic.
Trener wykorzystuje rezerwowego. Banucchi. Marchisio. A teraz przy piłce Tevez. Ryzykownie Pepe wślizgiem. S. Rodriguez. Barzagli. Wymiana podań między dwójką graczy. Marchisio. Zdecydował się na strzał. Nie trafia. Nieudana próba uderzenia zewnętrzną częścią stopy.
Zeszła mu ta piłka, kiepska decyzja.
Benzema. To już końcówka tego jednostronnego meczu. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Czy to wykorzysta? No, spanikował jak na pierwszej randce, ale oddalił zagrożenie. Marchisio. Czeka teraz na partnerów. A i znowu wygrany pojedynek. Brawo. Marchisio. Lichtsteiner. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Dośrodkowanie zablokowane przez obrońcę. Benzema.
Gareth Bale. Będzie strzelał, ale Jese Rodriguez pewnie obronił i piłka jest w jego rękach. Marchisio. Chiellini. To będzie rzut wolny. Nie tracą czasu, już wznowili grę. Khedira. No i Cristiano Ronaldo. Ależ radość na trybunach, ale i na boisku też wśród graczy Realu Madryt. Oni zwyciężają w dzisiejszym meczu.